Duchowy szok. Brazylijska zakonnica otrzymała od Jezusa proroctwo o przyszłości Polski w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wyobraź sobie odkrycie sekretu, który może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz przyszłość świata, objawionego przez doświadczenie tak intensywne, że każdy szczegół pozostał na zawsze wyryty w pamięci osoby, która go przeżyła. To, co zaraz usłyszysz, wydarzyło się kilka miesięcy temu i jest połączone z wydarzeniami, które mogą rozegrać się w nadchodzących miesiącach, obejmując konkretne miejsca, które być może znasz. Było dokładnie piąta czterdzieści trzy rano ósmego sierpnia, kiedy wszystko się zaczęło. W cichym wnętrzu klasztoru znajdującego się w małym miasteczku na północno-wschodnim odludziu Brazylii, gdzie upał dnia jeszcze nie nadszedł, a poranne powietrze niosło tę wilgotną świeżość typową dla regionu, zakonnica w średnim wieku wykonywała swoją poranną rutynę modlitewną. Klasztor był prostą konstrukcją z grubymi ceglanymi ścianami pomalowanymi na biało, które już pokazywały oznaki czasu, z małymi plamami wilgoci tworzącymi abstrakcyjne wzory na powierzchniach. Okna z litego drewna, pomalowane na wyblakły niebieski kolor, delikatnie skrzypiały, gdy dotykał ich wiatr, tworząc cichą melodię, która mieszała się z odległymi dźwiękami pierwszych ptaków budzących się na drzewach na podwórku. Siostra, która poświęciła ponad dwadzieścia lat swojego życia służbie religijnej, klęczała w swoim małym, spartańskim pokoju na macie splecionej słomy, którą sama zrobiła lata wcześniej. Ściany pokoju były ozdobione jedynie ciemnodrewnianym krucyfiksem i małym obrazkiem Matki Boskiej, oświetlonym złotym światłem świecy, którą zapala co rano punktualnie o piątej piętnaście. W tym konkretnym momencie, gdy starannie składała swój prosty brązowy habit i kładła go na jedynym drewnianym krześle w pokoju, zaczęło dziać się coś niezwykłego. Najpierw była to tylko subtelna sensacja, jakby powietrze wokół niej zmieniło temperaturę. Potem obecność, której nie potrafiła opisać słowami, zaczęła wypełniać każdy centymetr małej przestrzeni. To, co wydarzyło się potem, było tak realne i namacalne, że mogła poczuć każdą wibrację w powietrzu. Głos, jasny jak dźwięk kryształowego dzwonu, ale jednocześnie delikatny jak czuły szept, zaczął rozbrzmiewać nie tylko w jej uszach, ale w każdym włóknie jej istoty. To było tak, jakby każde słowo było wypowiadane bezpośrednio do jej duszy, całkowicie omijając jej fizyczne zmysły.
Doświadczenie było tak intensywne, że mogła poczuć przyspieszenie bicia własnego serca, podczas gdy uczucie duchowego ciepła zaczęło rozprzestrzeniać się po całym jej ciele, wychodząc z centrum piersi i promieniując aż do czubków palców. Chłodne powietrze świtu, które wchodziło przez szczeliny w drewnianych oknach, wydawało się dramatycznie kontrastować z tą wewnętrzną energią, która ją otaczała. Podczas gdy to się działo, pozostałych dziewiętnaście sióstr klasztoru zaczęło kierować się do kaplicy na poranne modlitwy o szóstej. Dźwięk ich bosych stóp na chłodnej podłodze z cementu wypalano echował wąskimi korytarzami, mieszając się z cichym mruczeniem ich pierwszych modlitw dnia. Ale nasza bohaterka pozostała całkowicie nieruchoma w swoim pokoju, pochłonięta tym doświadczeniem, które przewyższało wszystko, czego doświadczyła przez swoje dwie dekady życia religijnego. Poranna mgła, typowa dla tego regionu w chłodniejszych miesiącach, zaczęła formować się w ogrodach klasztoru, tworząc niemal mistyczną atmosferę. Przez małe okno swojego pokoju mogła widzieć sylwetki palm i drzew nerkowca na podwórku, delikatnie zarysowujące się na tle nieba, które zaczynało się rozjaśniać, jakby sama natura uczestniczyła w tym świętym momencie. To wtedy właściwa wizja zaczęła się rozwijać przed jej oczami. Nie było to jak oglądanie filmu czy zwykły sen. To było tak, jakby jej umysł został przeniesiony do kosmicznego teatru, gdzie sceny przyszłości prezentowały się z tak doskonałą jasnością, że mogła rozróżnić każdy szczegół, każdy kolor, każdy dźwięk. Pierwszy obraz, który pojawił się w jej umyśle, to była mapa świata, ale nie zwykła mapa. To było tak, jakby obserwowała Ziemię z niemożliwej perspektywy, widząc jednocześnie wszystkie kontynenty, wszystkie kraje, wszystkie ważne miasta. I nad tą mapą małe czerwone punkty światła zaczęły pojawiać się w różnych miejscach, migając jak pilne alarmy. Uczucie, które towarzyszyło tym obrazom, to było narastające napięcie, jak naładowana atmosfera, która poprzedza wielką burzę. Mogła czuć, nawet nie rozumiejąc całkowicie dlaczego, że te czerwone punkty reprezentowały sytuację niestabilności, które formowały się wokół świata, jak nasiona problemów, które urosną, stając się czymś znacznie większym. Potem nadszedł najbardziej wstrząsający moment całego doświadczenia. W środku tego globalnego panorama narastającego napięcia, pytanie pojawiło się w jej umyśle z siłą, która sprawiła, że fizycznie zadrżała. Nie było to pytanie, które zadawała świadomie, ale raczej coś, co wydawało się wyrastać z głębin jej duszy, jakby reprezentowało zbiorowy niepokój całej ludzkości. Kiedy, Panie, to się stanie?
Odpowiedź nadeszła jak cichy grzmot, rezonując w każdej komórce jej ciała. W październiku, w mieście Słońca, w Polsce, niebezpieczne urządzenie spowoduje wielkie zakłócenie. Słowa miasto Słońca echowały w jej umyśle z niemal fizyczną siłą, wypowiadane w dziwnej mieszance portugalskiego i polskiego, którą w jakiś sposób mogła doskonale zrozumieć. W tym momencie zakonnica zrozumiała, że nie otrzymuje tylko izolowanej wizji, ale fragment czegoś znacznie większego. To było jak kawałek kosmicznej układanki, która była składana przez ponad sto lat, łącząc się ze słynnymi objawieniami fatimskimi z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, z przesłaniami przekazanymi przez papieża Jana Pawła drugiego i z mistycznymi pismami świętej Faustyny. Natychmiast przypomniała sobie proroctwa ojca Oliwy, które były rozpowszechniane przez polskiego katolika Łukasza Gasio przez jego kanały komunikacji. Nagle wszystko wydawało się pasować do logicznej sekwencji boskich objawień, które przechodziły przez dekady i łączyły ludzi z różnych krajów i kultur we wspólnej misji. Wizja kontynuowała swoje rozwijanie, pokazując jej sceny, które później opisywała jako zbyt realistyczne, by były tylko wyobraźnią. Widziała szare niebo typowe dla polskiej jesieni, rozdzierane przez intensywne i niepokojące światło. Od tego początkowego wydarzenia fale konsekwencji rozprzestrzeniały się jak kręgi na wodzie, wpływając na sojusze między krajami i podnosząc poziom światowego napięcia do wysokości, których nie widziano od dekad. Ale jeśli myślisz, że ta historia dotyczy tylko niepokojących wydarzeń, przygotuj się na najbardziej niesamowity zwrot. Ponieważ to, co siostra zobaczyła dalej, było czymś, co opisała jako najpiękniejszą demonstrację nadziei i przebaczenia, jaką ludzkość kiedykolwiek była świadkiem. Następna sekwencja wizji przeniosła jej świadomość do Japonii, tego wyspiarskiego narodu, który nosi w swojej historii ciężar bycia jedynym krajem, który doświadczył ataków nuklearnych na własnym terytorium. Ale teraz, w tej profetycznej wizji, Japonia wyłaniała się nie jako ofiara, ale jako protagonista aktu przebaczenia tak potężnego, że byłby zdolny zmienić bieg światowych wydarzeń. Widziała przedstawicieli japońskich, ludzi, których rodziny cię w tragediach Hiroshimy i Nagasaki, podnoszących się przed międzynarodowymi zgromadzeniami z godnością i współczuciem, które dotykały najbardziej zatwardziałe serca. To byli ludzie, którzy mieli wszystkie powody, by żywić urazę, ale wybierali ścieżkę przebaczenia jako sposób na przerwanie cykli przemocy, które groziły pochłonięciem świata. To będzie w Japonii, echowały słowa w jej umyśle. Ci, którzy najbardziej cierpieli, pokażą całemu światu prawdziwą moc przebaczenia.
To było tak, jakby kraj, który doświadczył najstraszniejszego zniszczenia, został wybrany do zademonstrowania, że zawsze istnieje alternatywa dla zemsty i nienawiści. Wizja pokazywała sceny o nieopisowalnej duchowej piękności. Miliony ludzi na całym świecie oglądających te gesty przebaczenia przez swoje telewizory i urządzenia, łzy spływające po twarzach wszystkich wieku i narodowości, serca dotykane przesłaniem nadziei, które przekraczało bariery kulturowe i językowe. Kiedy w końcu mistyczne doświadczenie dobiegło końca, siostra znalazła się z powrotem w swoim małym pokoju, ale całkowicie przemieniona przez to, czego była świadkiem. Jej ciało lekko drżało, nie ze strachu, ale z intensywności duchowej tego, czego właśnie doświadczyła. Jej ręce były wilgotne od potu i mogła poczuć, że jej serce nadal biło w przyspieszonym rytmie. Natychmiast wstała i pobiegła w kierunku małej biblioteki klasztoru, gdzie przechowywano kilka książek geograficznych, stare mapy i atlesy, których siostry używały do modlitw za misjonarzy na całym świecie. Dźwięk jej bosych stóp na chłodnej podłodze echował pustymi korytarzami, podczas gdy inne siostry nadal uczestniczyły w porannych modlitwach w kaplicy. Biblioteka była małą i przytulną przestrzenią, z drewnianymi półkami sięgającymi sufitu i jedynym oknem, które pozwalało na wejście naturalnego światła. Zapach starych książek i papieru pożółkłego przez czas tworzył atmosferę wiedzy nagromadzonej przez lata. To tam liczyła znaleźć wskazówki o tajemniczym mieście słońca wspomnianym w jej wizji. Z pilnością, której sama nie potrafiła całkowicie wyjaśnić, zaczęła przeglądać atlesy i mapy, szukając jakiegokolwiek miasta w Polsce, które mogłoby mieć jakiś związek ze słońcem. Jej ręce lekko drżały, gdy przewracała strony i mrucała cicho możliwe nazwy: Nowa Sól, Sol, Wielka Słoca. Jakby próbowała rozwiązać świętą zagadkę. Cisza biblioteki była przerywana tylko dźwiękiem szybko przewracanych stron i tykaniem starego zegara ściennego, który odmierzał upływające minuty. Na zewnątrz mogła słyszeć śpiew ptaków intensyfikujący się wraz ze wschodzącym słońcem, a aromat kadzidła z kaplicy docierał tam, niesiony przez poranną bryzę. To wtedy znalazła to, czego szukała. Nowa Sól, miasto położone w zachodnim regionie Polski, którego nazwa dosłownie oznaczała nowe słońce.
Połączenie z miastem słońca z jej wizji wydawało się zbyt oczywiste, by być przypadkiem. Starannie studiowała położenie miasta na mapie, zapamiętując każdy szczegół otaczającego regionu. Ale wiesz, co najbardziej ją poruszyło w całym tym doświadczeniu? To nie był sam profetyczny aspekt, ale przytłaczające uczucie, że ta wizja niosła przesłanie nadziei, a nie rozpaczy. To było tak, jakby każdy niepokojący obraz był połączony z niezachwianą pewnością, że modlitwa i ludzka wiara mają moc wpływania na te przyszłe wydarzenia. Jeśli dotarłeś do tego miejsca w tej niesamowitej historii, to dlatego, że naprawdę jesteś zainteresowany zrozumieniem, jak wydarzenia duchowe mogą łączyć się z naszą rzeczywistością. Ten rodzaj treści wymaga dużo czasu na badania i przygotowanie, aby przedstawić je w odpowiedzialny sposób, więc jeśli chcesz nadal otrzymywać głębokie analizy proroctw, zdarzeń mistycznych i ich połączeń ze współczesnym światem, nie zapomnij subskrybować kanału i aktywować dzwonek, aby nie przegapić żadnego z naszych przyszłych filmów. W ciągu następnych godzin zakonnica poczuła niewytłumaczalną kompulsję, by zapisać każdy szczegół swojego doświadczenia. Wzięła prosty notatnik w twardej okładce, którego używała do osobistych refleksji, i zaczęła pisać z niemal fotograficzną precyzją. Każde słowo z wizji, każde fizyczne odczucie, którego doświadczyła, każda niuans obrazów, których była świadkiem, wszystko zostało starannie udokumentowane. Jej notatki rozciągnęły się na kilka stron, napisane starannymi literami, które demonstrowały wagę, jaką przypisywała każdemu słowu. Wśród szczegółów, które zarejestrowała, były precyzyjne opisy kolorów, które widziała, dźwięków, które słyszała, a nawet emocji, które czuła podczas różnych momentów wizji. Co jeszcze ważniejsze, z szczególną starannością zapisała część przesłania, która dotyczyła modlitwy. Ponieważ to, co otrzymała, nie było tylko przewidywaniem przyszłych wydarzeń, ale pilnym zaproszeniem, aby ludzie na całym świecie zjednoczyli się w modlitwie, szczególnie za Polską i za miejscowościami wspomnianymi w wizji. Przesłanie było jasne. Każdy różaniec odmówiony, każdy moment szczernej medytacji, każdy gest wiary mógł przyczynić się do złagodzenia lub nawet całkowicie zmodyfikowania przebiegu przepowiedzianych wydarzeń. To była zbiorowa odpowiedzialność, wezwanie, aby ludzkość wzięła aktywną rolę w budowaniu własnej przyszłości przez duchową siłę.
W następnych dniach siostra spędziła godziny na intensywnej modlitwie, nie tylko za wydarzenia, które widziała, ale prosząc o rozeznanie, jak powinna podzielić się tym doświadczeniem. Wiedziała, że objawienie tego typu niosło ogromną odpowiedzialność i że potrzeba będzie wielkiej mądrości, aby przekazać je w sposób, który przyniesie nadzieję, a nie strach ludziom. To wtedy zdecydowała się skontaktować z przełożoną klasztoru, mądrą kobietą po sześćdziesiątce, która poświęciła cztery dekady swojego życia służbie religijnej i była znana ze swojej zdolności duchowego rozeznania. Rozmowa między nimi trwała kilka godzin, podczas których przełożona zadawała szczegółowe pytania o każdy aspekt doświadczenia. Po okresie refleksji i modlitwy przełożona doszła do wniosku, że doświadczenie siostry posiadało charakterystyki, które sugerowały prawdziwie duchowe pochodzenie. Spójność szczegółów, ewidentna transformacja osoby, która miała wizję, a przede wszystkim centralne przesłanie skupione na modlitwie i przebaczeniu. Wszystko to wskazywało, że było to coś, co zasługiwało na poważne potraktowanie. To wtedy podjęły decyzję o skontaktowaniu się z Łukaszem Gasio, polskim katolikiem, który już rozpowszechniał podobne przesłania otrzymane przez ojca Oliwę. Połączenie między różnymi objawieniami było zbyt imponujące, aby je ignorować, i wydawało się wskazywać, że dochodziło do duchowej koordynacji obejmującej ludzi z różnych krajów i kultur. Kiedy Łukasz otrzymał szczegółowy opis doświadczenia brazylijskiej zakonnicy, był głęboko poruszony podobieństwami między tą wizją a przesłaniami, które otrzymywał przez ojca Oliwę. Szczególnie uderzające było konkretne wspomnienie o mieście Słońca w Polsce, które wydawało się bezpośrednio łączyć z miejscowościami wspomnianymi w innych niedawnych proroctwach. Po kilku tygodniach korespondencji i starannej weryfikacji szczegółów, Łukasz zdecydował, że to jego odpowiedzialność podzielić się tą informacją z publicznością, zawsze podkreślając, że celem nie jest tworzenie paniki, ale inspirowanie pozytywnej duchowej odpowiedzi przez modlitwę i osobowe nawrócenie. Przesłanie, które wyłoniło się z całego tego procesu, było głęboko pełne nadziei. Według wizji zakonnicy przyszłe wydarzenia nie były napisane w kamieniu, ale mogły być wpływane przez duchową odpowiedź ludzkości. Każda osoba, która wybierałaby ścieżkę modlitwy, przebaczenia i osobowego nawrócenia, przyczyniałaby się do lepszej przyszłości dla całej ludzkości.
Najpiękniejszym aspektem całego tego objawienia było połączenie, jakie ustanawiało między różnymi tradycjami duchowymi i narodowościami. Wizja pokazywała, że nie miało znaczenia, czy ktoś modlił się w brazylijskim klasztorze, polskim kościele, czy japońskiej świątyni. Wszystkie te modlitwy jednoczyły się w duchowej symfonii zdolnej transformować bieg historii. To było tak, jakby sama boskość pokazywała, że prawdziwa siła pozytywnej zmiany w świecie nie pochodziła od rządów czy ludzkich instytucji, ale od zdolności zwykłych ludzi do łączenia się z sakrum i wybierania miłości zamiast nienawiści, przebaczenia zamiast zemsty. Zakonnica kontynuowała swoje codzienne modlitwy z odnowioną intensywnością, teraz wiedząc, że jej słowa szeptane w ciszy jej małego pokoju były częścią czegoś znacznie większego. Wizualizowała swoje modlitwy łączące się z modlitwami milionów innych ludzi na całym świecie, tworząc sieć duchowego światła, która opasuje całą planetę. W miarę jak miesiące mijały i październik się zbliżał, przesłanie nadal się rozprzestrzeniało przez różne kanały, zawsze z troską o podkreślenie, że celem było zachęcanie do modlitwy, a nie tworzenie strachu. Ludzie z różnych krajów zaczęli organizować grupy modlitewne specjalnie za Polskę i wielu relacjonowało głębokie duchowe doświadczenia podczas tych sesji. To, co czyniło to przesłanie szczególnie potężnym, była jego kombinacja profetycznej specyficzności z uniwersalnym przesłaniem nadziei. Zamiast po prostu przewidywać negatywne wydarzenia, oferowało konkretne narzędzie, modlitwę, przez które ludzie mogli czuć, że robią coś pozytywnego, aby wpłynąć na przyszłość. Niezależnie od tego, co październik może przynieść, doświadczenie brazylijskiej zakonnicy już spełniło ważny cel. Przypomnienie ludzkości, że wszyscy jesteśmy połączeni, że nasze duchowe działania mają realne konsekwencje i że nawet w najciemniejszych momentach historii zawsze jest miejsce na nadzieję, przebaczenie i transformację. Jej historia uczy nas, że czasami najważniejsze objawienia przychodzą przez najprostsze osoby, w najbardziej odległych miejscach, i że prawdziwa duchowa mądrość nie zależy od tytułów czy pozycji, ale od otwartości serca na otrzymywanie przesłań, które mogą przynieść korzyść całej ludzkości. A teraz chcę poznać Twoją opinię. Czy wierzysz, że duchowe doświadczenia takie jak to mogą rzeczywiście wpływać na światowe wydarzenia przez zbiorową modlitwę? Czy miałeś jakieś mistyczne doświadczenie w swoim własnym życiu, które zmieniło Twoją perspektywę na przyszłość? Podziel się w komentarzach swoją wizją połączenia między duchowością a wydarzeniami historycznymi, ponieważ różne perspektywy zawsze wzbogacają tę dyskusję i pomagają innym widzom zastanowić się nad tymi tak głębokimi tematami.